Witam Was, moi kochani, w zaczarowanym świecie wróżki Kaliny. Omówimy sobie dzisiaj astral trzeci, czwarty, piąty i szósty. Ostatnio przedstawiałam Wam obraz energii, jak to jest po śmierci, z przechodzeniem, tak, do pierwszego astralu, do drugiego. Jeszcze sobie to wszystko przypomnimy. Jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam do wcześniejszego odcinka. Miłośników mojego kanału zapraszam do komentowania, nowe osoby do subskrypcji. Udostępniajcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. Dobrze, zaczynamy. Oczyszczamy energię. Niech mój Archanioł Stróż połączy się z Archaniołem Wszechświata. Otwórzcie przed nami następne astrale. Dobrze. Ja teraz Wam przybliżę, jak ja widzę tą energię po śmierci, poprzez różne medytacje, skupienie się nad świecą oraz poprzez rozkładanie kart doszłam do pewnych ciekawych wniosków, z którymi chciałabym się podzielić razem z Wami. Pokażę Wam teraz takie obrazki, które Wam przybliżą to, co widziałam. Mamy tutaj przedstawiony pierwszy astral. Co tutaj możemy zauważyć? Jest osoba, która po prostu umiera, jej dusza odchodzi, tak? Jest tak zwane oderwanie duszy od ciała. Wyświetla się tutaj takie ciepłe, przyjemne Wam światło, ale dusza, żeby oderwała się od ciała, jest przyciągana czymś złudnym, obrazem, jakimś hologramem. Co lubiliście w przeszłości, w waszym życiu, tak? Może być to Ogród botaniczny, góry, po których uwielbialiście chodzić. Tak samo może wyświetlić Wam się osoba, gdzie dużo mówiliście o niej na ziemi, na przykład, nie wiem, zmarły dziadek, babcia. Wasza dusza jakby pragnęła ponownie ich zobaczyć, bo wiecie, że oni już odeszli i tam na Was czekają, tak? Dlatego takie osoby Wam przyjazne mogą po Was przyjść. One będą właśnie takimi złudnymi obrazami, które mają na celu Was po prostu przyciągnąć na tamten świat, tak? Żebyście się nie bali, bo to jest taki przełom dla duszy. I to jest właśnie ten pierwszy astral. Tutaj naprawdę dzieją się takie magiczne, niezrozumiałe nawet dla lekarzy niejednokrotnie sytuacje, tak? Oni tam naprawdę wiele widzą i myślę, że też tutaj są ciekawe ich spostrzeżenia. Ja to tylko opisuję pod kątem energii, tak jak zostało mi to przedstawione. No i dobrze, mieliśmy tutaj tak zwane przedstawione ogłupienie czymś przyjemnym, aby przejść na tamtą stronę. Jak już dusza wasza przejdzie, znajdzie się w tak zwanym drugim astralu. Zobaczycie coś takiego, co was może poruszyć, tak? Dusza zazna w tym drugim astralu jakby chwilowego odpoczynku, opanowania, stabilizacji duszy, tak? Będzie pozbycie się emocjonalnych konfliktów z głowy, czym byliście związani z ziemią, naszym ciałem. Są tam przeróżne negocjacje, poszukiwanie światów. No i przychodzimy w coś następnego. Tutaj jest taki chwilowy, błogi spokój, tak zwany Eden, oczyszczenie się z tych emocji, żeby nie zakłócały w tym momencie waszej energii, ponieważ jest to taki, tak jakby dusza się przez, no tutaj Wielkim krokiem weszła w coś nowego, w ten pierwszy astral. Macie dużo w nim emocji, tak? Bo widzicie różne piękne rzeczy. Spotykacie się z jakąś osobą, z rodziny, czy dla Was jakąś bliską, tak? No i nagle jest taki, wiecie, jakby z Was wszystko zleciało, całe te emocje, które mieliście właśnie poprzez to przejście. Jest chwila tego opanowania, tak? No i wchodzimy w coś następnego. Dusza idzie po tym drugim astralu w taki ciemny tunel wpada. Korytarz. Ma trochę tak naprawdę obawy, wchodząc w ten trzeci astral, ten następny, tak? Tak to mniej więcej wygląda. I teraz wejście do trzeciego astralu to jest dopiero wydarzenie. Czyli wchodzimy przez ten ciemny tunel, no i jesteśmy tutaj, w trzecim astralu, gdzie tak naprawdę jest on przeznaczony do nauki. Wchodzimy z tunelu, widzimy świat porównywalny do naszego tak naprawdę, tu na Ziemi. Trzeci astral, tak jak mówiłam, odpowiada za naukę, którą zsyłają nam wyższe energie bogowie. Uczymy odczuwać swoje emocje. Musimy być tam uczciwi, sprawiedliwi. Uczymy się pokory, poszanowania, bo tam szarpią naszymi emocjami. Czyli takie różne testy dla duszy. Też wchodzą tam różne energie. Jak się nauczymy, idziemy dalej. W lej, który jest już jasny. Czyli przyjemniejsze, ciepłe światło. I co potem? Jasny tunel z Twoich emocji Dlatego musisz na niego zapracować, aby się nim przeprowadzić i żeby przed tobą powstał i się otworzył. Czyli tutaj musimy nabrać ogłady, pokory, nauki, zrozumieć pewne sytuacje, które są dla nas testem, bo szarpią nami różne tam energie wchodzą. Jeżeli nauczymy się, przerobimy ten etap, otworzy się przed nami to światło, które zaprowadzi nas do następnego jakby etapu naszej duszy. W trzecim i czwartym astralu można zostać bardzo długo, jeżeli dusza nie będzie potrafiła zrozumieć tych lekcji, które tam ją będą dosięgać i szarpanie tymi emocjami, tak? Czyli możecie podjąć dobrą albo złą decyzję. Jeżeli podejmiecie złą i dalej będziecie powielać negatywnie pewną sytuację, bo ją nie zrozumiecie, to dalej tam zostaniecie tyle, ile będzie trzeba. Czyli na trzecim, czwartym astralu jest tak zwane zatrzymanie duszy i może ono trwać dłuższy czas, tak? Może to nawet się odbywać. Jednym jest pisane, no nie wiem, parę miesięcy, drugim rok albo więcej. To jest przeróżnie w energii, ale jak już zrozumiecie, to otworzy się przed Wami to światło i się go nie bać. Iść, po prostu iść. Ja zawsze to mówię, jeżeli osoba, moi drodzy, umiera, tak? I wiadomo, jest to bardzo przykra sytuacja, tak samo jak jakieś zwierzątko nam odejdzie. Zawsze ludzie tak mają, że traktują jak członka rodziny, jest ogromny żal. Owszem, macie chwilę, słuchajcie, takiego żalu, płaczu, emocje trzeba, słuchajcie, okazywać. Nie wolno tak robić, że ktoś wam będzie mówił, macie powstrzymywać łzy. Nie, bo wtedy zablokujecie swoje emocje. Wy musicie się wypłakać. Musi być ten moment żalu, ale musicie pamiętać, że dajcie sobie jakiś czas na to, aby opanować wasze emocje, ale musicie w pewnym momencie powiedzieć stop. Ta dusza musi odejść. Tutaj jeżeli bardzo długo lamentujemy, tak, ludzie nieraz nie mogą się opanować, nawet po roku czasu, To każdy z Was, wiem, że to jest trudne, ale musicie sobie zdać sprawę, że nie wolno Wam blokować duszy, bo czasem po prostu możecie w pewnym jakimś stopniu ją zatrzymać. Zawsze jak ktoś Wam umiera, powiedzcie sobie w myślach imię tej osoby, idź do światła, nie bój się, idź do niego. I słuchajcie, gwarantuję Wam, jeżeli będziecie tak cały czas mówić, to ta dusza odejdzie. A bo jeżeli tak nie mówicie, to tutaj dusza się może pogubić. Dlatego zawsze po śmierci, żeby dusza też do Was się nie przyczepiła, czy po prostu nie była związana z danym miejscem długo tu na ziemi, niech mówcie jej, idź do światła, tam ci będzie dobrze, nie bój się, idź. Tu już przerobiłaś, co miałaś zrobić. I tak właśnie mówiąc, ta dusza myśli, zaczyna myśleć i otwierać się na to światło, tak? Bo niektóre dusze zostają tu na ziemi, gdy są związane mocno z jakimiś osobami, z energią jakiegoś domu, z pieniędzmi, czy nagle umierają. To jest różnie, dlatego zawsze tak mówcie do osoby, która zmarła, tak. Wtedy zobaczycie, że też Was harmonia ducha ogarnie, czyli będzie taki spokój Was i ta dusza też sobie odejdzie. Dobrze, czyli mamy tutaj trzeci astral, no i otwiera się światło, tak? Otwiera się światło dalej. Tutaj już przerobiliśmy tę sytuację, jako dusza zrozumieliśmy. Idziemy do światła, bo nam się otworzył ten portal, ten tunel. No i dobrze, i teraz tak. To jest ciekawa sytuacja, bo trzeci astral jest połączony tak naprawdę z czwartym, moi drodzy. I o co, do czego tutaj zmierzam? Co widziałam? Trzeci z czwartym astralem jest połączony. Wygląda to tak, jakby kolejne piętro w bloku, tylko że podłoga jest przeźroczysta. I zobaczcie, macie tutaj ten trzeci astral, tak zwany brudny wymiar, tak? Bo tam się uczycie. Jak to przerobicie, otwiera Wam się ten tunel światłem.
Na ten czwarty astral wygląda to jak po prostu piętra w bloku. No i zobaczcie, podłoga tu jest przezroczysta. Wy jesteście w takiej trochę ala tunelu, takiej próżni. Nasze oczy, dusza przyglądają się czwartemu astralowi. Wygląda to tak, jakby podłoga była przeźroczysta i możecie zobaczyć, co się dzieje w czwartym astralu. Jest to trochę czystszy astral. Zaraz Wam troszeczkę więcej opowiem. Czwarty astral jest czystszym astralem, ale mają coś ze sobą wspólnego. Łączy je nauka. Trzeci i czwarty astral to jest nauka duszy. W czwartym astralu jesteś w tunelu, ale przeźroczystym, tak jak Wam mówiłam. Przyglądasz się różnym ludziom i sytuacjom, które się dzieją w tym czwartym wymiarze astralu. Nie możesz tego trochę zrozumieć. Jesteś oszołomiony, ale uczysz się ich przeżyć i emocji. Czyli tu są pokazane sytuacje różnych osób, ludzi. Być może też są wyświetlane jakieś sytuacje z waszego życia. I wypatrząc się na tę sytuację, oceniacie tak jakby stojąc w tym tunelu z boku, tak? Przez tą przeźroczystą podłogę. I jak zrozumiecie błędy tych osób, błędy wasze, to przechodzicie dalej. I co my dalej tu widzimy? Przechodzenie teraz jest z czwartego do piątego astralu. Wyświetla Wam się w tym przejściu taka kotara z burgundu, tak? Burgund, takie ciemna bardzo czerwień, tak? Taki burgund i jest taka kotara. To jest takie jakby przejście, ja to widziałam, takie bardzo szybkie przejście, jak nieraz w teatrze, prawda? Macie te takie burgundowe kotary, bardzo takie solidne i po prostu przechodzicie sobie na salę teatralną. To jest takie bardzo szybkie przejście duszy. Dobrze, no i za kotarą jest coś ciekawego.
Za kotarą jest podest i zostajesz ocenianym. Jest to tak zwany piąty astral. Jeszcze ciekawostka. W piątym astralu dostajesz wskazówki. Jakieś problemy są ci tłumaczone, a ty jesteś w jakimś zawieszeniu chwilowym duszy. Czyli tutaj jest taka rozmowa z tobą energii i tłumaczone są problemy tobie. Jak już dusza to zrozumie, otwiera się znowu tunel, który jest dosyć taki jasny, złoty. Złoty portal, można powiedzieć. Piąty astral jest nauką swoich porażek, które zrobiliśmy na etapie życia na ziemi, duszy. I najlepszy, słuchajcie, tutaj astral według mnie, gdzie dużo osób zadało to pytanie, więc teraz wyjaśnię. Piąty i szósty astral jest połączony. Zobaczcie, tutaj miałam ten tunel, narysowałam Wam, tak? Czyli złoty tunel, gdzie przechodzimy, tak? Zobaczcie, ja to tak widzę, jakby było w energii 12 astrali. Są to takie świecące jakby kule energetyczne. Może jest ich więcej. Mi było dane zobaczyć ich na razie w 12 i wejść w każdą z tych energii i właśnie je Wam przedstawiam, tak? Już wytłumaczyliśmy sobie, czym jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty astral. Jesteśmy teraz tu, tak? Mamy ziemię. Po prostu ziemia. Jest zielona energia, którą widziałam. I teraz posłuchajcie. Jak to wszystko mi się zwizualizowało. Piąty i szósty portal jest jakoś połączony. One trwają krótko.
Później pokazują się różne kule, jakby planety astralne, energetyczne. W tym jest Ziemia. Idziesz dalej, kolor zielony ci się wyświetla. Mi się kojarzyło to z jakimś, jakbym przechodziła przez jakiś zielony gaj, las, tak? Tak mi się to po prostu wyświetliło w oczach. Po piątym, szóstym astralu jesteśmy wysyłani na ziemię po części. Tak? Czyli tu schodzimy. Czyli dusza ma już plan. Jeszcze jest w astralu, ale macka energetyczna jest na ziemi. Na przykład, teraz powiem, kobieta pisana nam na ziemi jako matka może zajść już w ciążę. I my jesteśmy w oczekiwaniu na rozwiązanie, tak, tej ciąży, czyli na urodzenie się. W płodzie jeszcze częściowo uczymy się rzeczy ważnych na astralach. Na tym astralu, tak, gdzie jesteśmy. Także tu jest bardzo ciekawy etap, bo ja doszłam po prostu do wniosku, że tak naprawdę piąty, szósty astral jest jakby połączony i tutaj po przerobieniu, tak, różnych, po tej ocenie na tym piątym astralu przechodzimy na tak jakby szósty, tak, to jest piąty, szósty, to jest razem połączone, to dzieje się bardzo szybko. I my jak przerobimy te tutaj astrale od jednego do tak naprawdę między 5 a 6, między piątym a szóstym, to schodzimy sobie po prostu, możemy się urodzić ponownie. Ale jeszcze jak jest po prostu ta nasza pisana mama ziemska, jeszcze nas nie urodziła, jesteśmy w brzuszku, to my możemy jeszcze się uczyć na tym piątym, szóstym astralu, tak? Jak już się nauczymy i mamy zejść w odpowiednim czasie, to po prostu się rodzimy jako dzieciątko i tak to wygląda. Naprawdę ten etap tutaj przejścia duszy według mnie jest niesamowity, bo doświadczyłam takich mocnych emocji. To było coś takiego poruszającego, co nigdy nie zapomnę, wchodząc w medytację. Trwało to troszeczkę, żeby to wszystko zobaczyć, przeanalizować. Ciekawe osoby które chcą jeszcze zgłębić dalsze astrale, zapraszam na kolejne części filmu, jak to jest, bo tutaj schodzimy, słuchajcie, nasza dusza może zejść z tych tutaj astrali, tak? Ale jednym jest to pisane, a drugim nie. Na tyle czasem są wysokie energie, że one nie potrzebują już się urodzić, zejść ponownie na ziemię, żeby znowu przerabiać nowe życie lub coś przerabiać z osobami z innych wcieleń, żeby czegoś znowu się nauczyć, tylko po prostu już są na tyle wyższymi energiami zrozumiałe pewne swoje nauki, lekcje na ziemi i też w energii na astralach, że one już nie muszą tego doświadczać życia na ziemi ponownie, tylko idą sobie na te wyższe pułapy astralne, gdzie też tutaj bym powiedziała, że naprawdę są takie dosyć wartościowe przekazy z tych moich odkryć. Także w przyszłym tygodniu postaram się Wam trochę więcej powiedzieć i Was mocniej zaciekawić. Jeżeli Wam się podobają moje nowe filmy o energii, proszę jeszcze raz o subskrypcję, łapki w górę, bądźcie ze mną. Przekazuję Wam dużo pozytywnej energii i radości życia. Do usłyszenia, trzymajcie się, buziaczki, pa pa!